Wkładki domaciczne nie są nowością w medycynie, mają długą historię, już takie pierwsze jak gdyby doniesienia a propos stosowania czegoś w rodzaju wkładek domacicznych miały w starożytnym Egipcie. Oczywiście wraz z, z postępem medycyny wkładki ewoluowały. Obecnie mają one budowę, przede wszystkim są plastikowe, mają kształt litery T, mają na samym końcu takie, można powiedzieć, wąsy, zakładane są do macicy. I w zależności od jeszcze dodatkowych jak gdyby rzeczy maj, możemy je podzielić na takie, które są niehormonalne i hormonalne. Wkładki niehormonalne zawierają w sobie jony metali. Mogą być, najczęściej jest to miedź, ale mogą też być jony metali takich jak złoto, srebro. Dzięki temu mają one też swoją funkcję antykoncepcyjną i te wkładki przede wszystkim są stosowane w antykoncepcji. Są one idealną alternatywą dla pacjentek, które nie mogą stosować hormonów. Jest to metoda bardzo skuteczna i długoterminowa. Natomiast wkładki hormonalne są to takie, które zamiast tych jonów metali mają hormon. I nie jest to taki zwykły hormon, jest to progesteron, który działa antykoncepcyjnie, ale dodatkowo też stabilizuje endometrium. Dzięki temu wkładki te oprócz działania antykoncepcyjnego mogą być stosowane terapeutycznie. Na przykład w leczeniu nadmiernych krwawień, nieprawidłowych krwawień z macicy, przerostów endometrium, e, mogą być stosowane też jako leczenie uzupełniające w leczeniu onkologicznym. Jest to metoda bezpieczna, e, długoterminowa. O tym, czy pacjentka może zastosować taką wkładkę, czy nie, decyduje lekarz w trakcie wizyty kwalifikacyjnej, która powinna mieć miejsce przed założeniem wkładki. Wtedy też jest zbierany te, taki wywiad nie tylko ginekologiczny, ale też internistyczny, dotyczący uczuleń, dotyczący wywiadu takiego rodzinnego. Jest badanie ginekologiczne, trzeba wykluczyć, czy nie ma jakichś stanów zapalnych, które są przeciwwskazaniem, trzeba pobrać cytologię aktualną, wykonać badanie ultrasonograficzne, ocenić narządy miednicy mniejszej, czy nie ma jakiejś patologii, bo tak jak mówię, jest to metoda długoterminowa, więc wszystko trzeba to wykonać przed, żeby później można tą wkładkę bezpiecznie założyć. Wkładka taka jest, na, najczęściej stosowane są Na one na okres pięciu lat, chociaż są takie wkładki, które mają okres dziesięciu, ośmiu lat. Obecnie wkładki domaciczne mogą być stosowane u wszystkich kobiet pełnoletnich, także u takich, które nie rodziły. Mogą być też stosowane w okresie pomenopauzalnym jako wkładki terapeutyczne. Wkładki antykoncepcyjne idealnie sprawdzają się dla kobiet, które są w trakcie laktacji, ze względu na to, że można je zastosować w tym czasie i nie ma ona wpływu na y, laktację, na smak mleka i nie ma wpływu na dziecko. W Medfeminie często zakładamy takie wkładki. Jest to częsta metoda antykoncepcyjna, na którą pacjentki się decydują.